Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale i to jest ostatni odcinek z urodzin fut, a jednocześnie wstęp do naprawdę ciekawego eventu z ikonami i bohaterami fut, z upgrade'owanymi ich e, wersami. Nie wiem, czy będę nagrywał z kontentu o godzinie dziewiętnastej, czyli z tych ikon, które się pojawią, które widzicie teraz na ekranie, to jest przeciek, więc wydaje mi się, że jest on potwierdzony. Jest Lucio, jest Toure i te dwie karty myślę, że obie będą kosztowały na pewno ponad półtora, może dwa miliony. Są fantastyczne. Zidane, jest Bergkamp, jest Klose, Rio Ferdinand, Essien, Roberto Carlos, jest Casillas. Naprawdę wygląda to fantastycznie. Mam nadzieję, że obok tych kart będą jeszcze jakieś karty zwykłe eventowe, bo jednak trafić te karty będzie naprawdę niemal niemożliwe. Ale to prawdopodobnie będzie w następnym odcinku, a jeżeli nie, to będzie pod koniec tego, bo teraz naprawdę mam jeszcze mnóstwo player picków, mnóstwo paczek, które będziemy otwierali w dzisiejszym odcinku. E, więc słuchajcie, na samym początku jeszcze jak możecie zostawić lajka, jak nie subskrybujecie kanału, e, zasubskrybujcie. Najpierw zacznijmy sobie od zadań e, sezonowych, co tutaj mamy nowego, e, dostępnego w porównaniu do tego, co było ostatnio w odcinku, ale chyba nie ma zbyt dużo nowych rzeczy, szczerze mówiąc. Wszystkie te puchary, które były, sobie pokończyłem, e, więc kilka paczek, ale to też chyba zostawię sobie na kolejny ten event z ikonami i kartami bohaterów fut i urodzinowa paczka piłkarzy fut tutaj jest też, więc tą też prawdopodobnie będziemy otwierali w kolejnym odcinku, bo tych paczek na dzisiaj mam i tak już bardzo dużo i tak te, które mam przygotowane na dzisiaj, zostaną na kolejny odcinek, więc tych nie ma sensu na razie odbierać, bo e, przydadzą się po prostu na kolejne e, odcinki. Mamy nowe zadania z CONMEBOL Libertadores, jest Marcos Rojo i kilka kart tutaj jeszcze do zdobycia, więc też jest to całkiem fajne i nie trzeba dużo e, grać. Jeżeli komuś są potrzebne, to myślę, że warto sobie to zrobić. Dobra, tyle jeżeli chodzi o zadania sezonowe, więc przejdźmy sobie do S B C, bo tutaj też dzieje się naprawdę dość sporo. Między innymi jest kolejny pojedynek, jest to Union Berlin z Borussią Dortmund, jest Meunier osiemdziesiąt siedem, który wygląda całkiem ok. Jest bardzo tani, chyba w granicach czterdziestu tysięcy, żeby zrobić tą kartę, a tutaj Roussillon też jest całkiem ok, ale jest on bardzo drogi, bo kosztuje osiemdziesiąt pięć plus inform, więc jest to w granicach chyba stu dwudziestu, stu tysięcy, więc troszeczkę chyba za drogo. Są nowe rozbudowy osiemdziesiąt pięć plus razy pięć i tych mam zrobionych chyba trzy na dzisiejszy odcinek, ale nie wiem też, czy będę otwierał w dzisiejszym, chociaż nie, te otwieram w dzisiejszym odcinku na pewno wszystkie, które mam. I oczywiście bohater Mistrzostw fut lub fut Fantasy. To jest, wydaje mi się, najlepsza paczka na dzisiaj, właściwie player pick i tą będę po prostu robił, gdy w paczkach będę trafiał jakieś duplikaty, które będę miał i będziemy wrzucali je tutaj, żeby to zrobić. Jest to dwukrotnie, więc w kolejnym odcinku też będzie taka e, paczka, właściwie player pick. I chyba tyle, jeżeli chodzi o nowe S B C i oczywiście o, e, jeżeli chodzi o zamianę, to te paczki e, będę otwierał na e, poniedziałkowym albo wtorkowym odcinku za tydzień. I oczywiście będziemy brali te dwie paczki z dwudziestoma zawodnikami osiemdziesiąt cztery plus i do tego jeszcze będzie paczka dwudziestu zawodników osiemdziesiąt dwa plus, o ile uda mi się ozbierać jeszcze chyba jeden żeton, który jest potrzebny. Jak nie, to po prostu te trzy tutaj otworzymy. Dobra, tyle chyba jeżeli chodzi o omówienie kontentu, który mamy, więc możemy sobie przejść do player picków, a później do paczek. Jeszcze raz zapraszam na poprzedni odcinek, który był na u mnie na kanale, bo jeżeli ktoś nie widział, to naprawdę jest warto sobie zobaczyć. Tutaj jeszcze kilka kart z zadań sezonowych. Zaczniemy sobie od player picków za mistrzostwa fut. Trzy tygodnie nie grałem w fut Champions, więc zobaczymy, czy odda trochę jej. Trochę tak, osiemdziesiąt osiem e, Lukaku i zobaczmy, co będzie w drugim. Nawet nie mam pojęcia, kto jest teraz w Team of the Weeku, szczerze mówiąc. osiemdziesiąt dziewięć Dani Olmo, więc fajny fodder, chociaż tyle. I player picki osiemdziesiąt cztery plus, również z zadań sezonowych. E, zaczniemy sobie od tych jeden z dwóch. Zobaczymy, czy jakąś kartę urodzinową jeszcze trafimy. Pedro Gonçalves osiemdziesiąt siedem, więc pierwsza karta do wrzucenia do tego S B C z player pickiem fut Fantasy. Drugi player pick osiemdziesiąt cztery plus i De Ligt osiemdziesiąt pięć. Kolejny player pick osiemdziesiąt cztery Mertens, więc ten fatalny. I ostatni player pick na dzisiaj, którym osiemdziesiąt siedem Pessina, także pierwsza karta eventowa trafiona. Dobra, i praktycznie wszystkie karty, które trafiłem przed chwilą w player pickach, wrzucamy do kolejnego S B C, już drugiego z player pickiem e, bohatera fut. I dobra, możemy przejść sobie już do paczek, które mam czterdzieści. Kilka z nich jest jeszcze za S B C, które nie mogłem otworzyć e, przez to, że miałem player picki, te słabsze, ale e, naprawdę są tutaj bardzo, bardzo dobre paczki, więc zaczniemy sobie może od paczki. Niech będzie ta z tytułu odcinka, czyli pięciu zawodników e, osiemdziesiąt pięć plus, tak? Czy osiemdziesiąt cztery plus? E, są te paczki cztery, więc zaczniemy sobie właśnie od tej i zobaczymy, co uda się trafić. Czy będzie coś wielkiego na sam początek? Chyba nie, tylko złota karta. Hiszpania, S P D i będzie to Rodri osiem siedem. I mała złota paczka piłkarzy Prime. I mamy kolejny walkout bez karty specjalnej. Francja, napastnik i po raz kolejny trafiam Kyliana Mbappe. Jak go nie mogłem trafić przez ostatnie dwie chwile, teraz go trafiam chyba trzeci raz w przeciągu miesiąca, może półtora. Proszę, żeby to była paczka wymienna. To by było coś pięknego. Monety by się naprawdę przydały na następne kilka tygodni i jest to paczka wymienna. Więc ponad pięćset tysięcy. Wow. To jest fantastyczny traf. Szczerze mówiąc, naprawdę nie muszę już nic trafiać więcej w tym e, odcinku. Dobra, lecimy teraz z paczką kolejną pięciu zawodników osiemdziesiąt cztery plus. I od razu po Mbappe karta urodzinowa Dania, środek obrońca będzie Kjaer z Milanu. I obok niego jeszcze Inform i Alexander Arnold tradycyjnie. Co dwa odcinki muszę go trafić. I mała złota paczka rzadkich piłkarzy. Kolejny walkout. Tym razem Belgia, napastnik i Lukaku. Okej, duża złota paczka piłkarzy premium. Paczka za pięćdziesiąt tysięcy. I karta Man of the Match z Ligi Europy. Ligi Konferencji chyba. osiemdziesiąt siedem Carlson. I paczka za codzienne logowanie osiemdziesiąt jeden plus. I kolejny walkout. I tym razem będzie Mane. osiemdziesiąt dziewięć. Kolejny odcinek, w którym naprawdę dobrze leci.
Okej, słuchajcie, lecimy teraz z paczką piłkarzy z urodzinowej drużyny fut jeden. Zobaczymy, co będzie tutaj. Hiszpania. Środkowy pomocnik i jest Koke osiemdziesiąt osiem, więc naprawdę nie najgorzej. Trzech zawodników osiemdziesiąt plus i kolejna karta urodzinowa. Niemcy. Napastnik i Timo Werner. Naprawdę nie mam pojęcia, co się dzieje, ale siedzi niesamowicie. Byłem przekonany, że będzie to po raz kolejny Hummels, a tu Timo Werner. Szkoda, że niewymienny, bo by było kolejne dwieście tysięcy, ale i tak karta fantastyczna. Kolejna, kolejny świetny traf. Dobra, słuchajcie, otwieramy jeszcze paczkę teraz za sto tysięcy. Te paczki z minimalnymi overallami sobie chyba po prostu zostawię na kolejny odcinek z tymi ikonami, bo będzie większa szansa na ich trafienie. A teraz paczka za sto tysięcy za fut Champions, w której jest walkout bez karty urodzinowej, ale jest walkout Hiszpania, S P D będzie Rodri po raz drugi dzisiaj. Albo jeszcze jedną otworzymy przed tym player pickiem, taką jakąś lepszą z... Niech będzie ta z pięcioma zawodnikami osiemdziesiąt cztery plus, żeby miał jakieś duplikaty, żeby wrzucić do tego player picka. Zobaczymy, co będzie. I kolejna karta urodzinowa. Niesamowicie. I nie jest to Kier, tylko Email osiemdziesiąt sześć. I dobra, słuchajcie, gotowe S B C ostatnie z player pickiem e, Fantasy fut bohatera. Zobaczymy, co tutaj się uda trafić. Jeżeli to robiliście, to piszcie w komentarzach, co wam udało się trafić. Jeżeli jeszcze nie robiliście, to naprawdę polecam, bo warto sobie zaryzykować. Trafy z tego są naprawdę fantastyczne, z tego, z tego co widziałem. Zobaczymy, czy mi się poszczęści i trafimy może jakiegoś Yaya Touré. To by było naprawdę fantastyczne. To jest chyba jedna karta, którą naprawdę bardzo, bardzo potrzebuję i bardzo bym chciał trafić. Zobaczmy, co będzie. Otwieramy i Lucio dziewięćdziesiąt. Ten odcinek po prostu chyba już nie może być lepszy. Co za trafy. Ten ostatni miesiąc po prostu był niesamowity, jeżeli chodzi o paczki. Lucio dziewięćdziesiąt, który jest wart dwa miliony monet. To jest niewiarygodne. To było tyle i widzimy się prawdopodobnie w sobotę albo w niedzielę w kolejnym odcinku z nowego eventu z ikonami. Na razie. Wow. Po prostu wow.
So now I gotta say goodbye.